Mama, przecież ja to widzę. Ty mnie nagrywasz. Przestań. Mama, nie będziemy się tak bawić. Haj, dzień dobry, witam się z wami bardzo, ale to bardzo serdecznie. Ogórem małosolnym, którego maczam w majonezie i jem. W majonezie i jem. Tak, ja tak kocham i uwielbiam. Całą ciążę tak jadłam, zjadłam. Wtedy był moment na ogórki małosolne, to się śmieję, że takie ogromne wiadra, to nie wiem ile ich zjadłam, Boże. I nie, nie jestem w ciąży, tak mogłabym jeść cały rok, gdyby ogórki małosolne były calutki rok. Bazyl, ty jesteś... Boże, Bazyl, ty jesteś dwadzieścia minut po śniadaniu, Bazyl. Jeszcze się oblizujesz. Nawet nie próbuj. Teraz będziecie widzieli małe déjà vu, déjà vu. <laughs> Zostało nam jedno opakowanie gzika i robię ten sam obiad co ostatnio. Yy, takie ziemniaczki. Jedne są gotowe z barbecue, a drugie są gotowe zioła i sól morska. I te z zioła sól morska będą poprzekrajane na pół i będą właśnie z tym gzikiem. To było ostatnio we vlogu, nie będę tłumaczyć. A ta przyprawa do tego. I dzisiaj będzie po prostu jeszcze sałata. I akurat nie mam śmietany, lepsza by była śmietana, ale coś wykombinujemy, doprawimy z jogurtem. Mm, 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 maleńka. Poczochrać cię. <laughs> O Boże, smoczek w drugą stronę. Co to ma znaczyć? Kołdra tu, pieluszka tu, ty jakiś chill tutaj. Nogi na pozytywce. Mama się jeszcze przyciągam. Co ty nie widzisz? Mama. <laughs> Mama. Ja wstałam. Cześć widzowie, cześć, cześć, cześć. Piąteczka. O Boże, któregoś dotykam. Mama, fajny, fajny. Gwiazda ubrana. A mama w piżamie. Mama, jak ty możesz tak długo w piżamie? Chodź tu, Rysiu. Chodź tu. Proszę bardzo. Ja nie wiem, dlaczego nie ma ani jednego kota. Halo? Czemu tu nikt nie sprawdza stanu narkotykowego jak zawsze? Laurka, wołaj kotki. Chodźcie proszę. Zapraszam. Malwinka, zobacz, co to? Mir! Halo, Mir! O, jest Mir. Czemu tu nikt tego nie wącha? Rysiu, proszę. Sprawdzamy. No to to ja mam was wołać? Bazyl. No. Co to wszyscy na urlopie? Sprawdzamy, proszę. Chyba czysto. Bazyl? Rysiu, nie podstawiaj kakała! Ryszard! Mir mówi, że nie. To znaczy, że nie. <laughs> Powiem wam, że on na żywo wygląda zdecydowanie ładniej niż na zdjęciach. Oczywiście to jest basen na kulki. I naprawdę na żywo wygląda zdecydowanie ładniej. Ładniej. Nie no, czubki, patrzcie co się dzieje. Tylko na razie, kurczę, mamy trójkąt, a nie kółko. Mam nadzieję, że to wróci do swojego kształtu, co? Czy nie bardzo? Teraz czas na kulki! Mamy takie, takie i takie, czyli <laughs> żółte, fioletowe i miętowe.
Juhu! No, wszystkie? Nie. Jeszcze. Teraz wszystkie. Co ta mama wymyśliła? Mama, ta jest ładna. O Boże, różowa też jest ładna. Mama, ja nie wiem, którą wybrać. Boże, mama. Rysiu ci pomoże chyba, tak? Rysiu już przyszedł. A ta? Zobacz, fioletowa. Boże, nie, mama, ta różowa jest śliczna. Ta, ta też? Nie. Ta też? O, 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 co to? O, widzisz? Na zdrowie. Na zdrowie, mama. Co tu się dzieje? Mama, ta miętowa mnie urzekła. Śliczna. Mama, ta, zobacz. I ta. Zobacz, jakie one są piękne. Mama. Nie ma ładniejszych. Nie, ta też, mama. Kurcz. Wszystkie. No. Tu przyszedł mój Mior. Mir, czy ty, czy ty chcesz jej dać buziaczka? Mir chciał... Dobra, mama. To jest najładniejsza piłka. Biorę ją. Ja chcę taką szarą. Nie szarą, jakąś taką dziwną. Cześć, widzowie. Chciałabym życzyć wam miłego dnia, bo ja zaraz idę na drzemkę. No i zobaczcie, jaką mam fajną sukienkę. W... Nie? We flamingi złote. Dobra, mama, chodź, idziemy już. Idziemy już. Dobranoc, dobranoc. Zauważyliście jedno? W tle szumi ekspres, że jak nagrywam Bazyla, to zawsze Ryszard ze swoim K K M przychodzi. I mu się podtyka. Ryszard, o co chodzi? Rysiu. Są te pyrki, one są bardzo dobre i nie mam nic przeciwko, ale chodzą za nami szparagi. I dzisiaj jest poniedziałek i mam nadzieję, że w końcu uda nam się znowu kupić szparagi, że może gdzieś była dostawa, jak nie to jutro. Uwierzycie, że u nas to jakoś ostatnio to jest tak, że wszystkie zielone to są wymucone, pyk, a białe sobie leżą. Nie, ja wolę zielone, zawinięte w tą szynkę i one są takie smaczne, smaczne, smaczne. Ale buziaka dostaliście, zawstydził się ktoś. Stwierdzam, że jestem blada jak ściana i wyglądam okropnie. Ja wiem, ja wiem, że są kraje, w których im bielsza, tym ładniejsza i zdrowsza. Ale ja z tych, które uwielbiają siebie w muśniętym, po prostu w brązie kawa mi leci. Możecie zobaczyć, że basen już wraca troszeczkę do swoich rozmiarów. Jeszcze tam takie widzę kanciaste te, ale czytałam, że to no jest szansa, że wróci, a jest szansa, że nie wróci. Ja go zamówiłam używanego na Vinted i powiem wam szczerze, że i tak bardziej mi się opłacało zamówić używanego i dokupić kulki, niż kupić całkowicie nowego. Tym bardziej, że zobaczcie, niezniszczony rzeczywiście, tak jak pani opisała, e, <laughs> tym razem zapakowany bardzo dobrze. Kulki, które były w zestawie w tym basenie, to były właśnie te różowe i tutaj są takie transparentne, szare i takie perłowe. Ale ja dokupiłam To wrzosowa, miętowa i żółta. I wyjęłam z tego zestawu różowiutkie i zawsze jak mi się coś znudzi, to mogę na przykład wyjąć te kolorowe i wrzucić te do tych różowych, albo na przykład dorzucić tu nawet te transparentne. Uważam, że kolorystyka jest bardzo ładna, taka pastelowa, bardzo mi się podoba, taka żywa, co też dzieci bardzo lubią, także ja jestem osobiście bardzo, ale to bardzo zadowolona. Ryszard, co ty robisz, Ryszard? Także na razie tak, o, słyszycie, piekarnik się nagrzał, bo wstawiam ziemniaczki. Niedługo będzie obiadek, a Ryszard nie może uwierzyć. Znowu coś. Po pierwsze, Laurka śpi, no i ja w tym czasie na przykład, jak tak płakałam, że nie jestem opalona, no to mogłabym sobie tu z pitryną na leżaku poleżeć i trochę promienia słonecznego chwycić, nie? No właśnie, a czemu ja tego nie zrobię? Bo stwierdziłam, że idę wyedytować film. Ale mogę to zrobić wieczorem, co? No właśnie. Niech mnie piorun w dupę trzaśnie. Idę po leżak. To ja idę po leżak. Jak to szybko można zdanie zmienić, nie? I jednocześnie mieć genialny pomysł. Na, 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 na. Włączyłam to nagrywanie? Włączyłam. Stwierdziłam, że na leżak to nie ma czasu, słuchajcie, bo musiałabym iść na górę go wyszarpnąć, a nie wiem, czy Laurka się niedługo nie obudzi, więc dobre by było i dwadzieścia minut, ale stwierdzam, że film wyedytuję na drugiej drzemce, bo obiad mam dzisiaj szybki i gotowy, więc nie będę tracić czasu, bo wieczorem chcę się pizgnąć samopalaczem, a w międzyczasie jak będę mogła, to będę robiła takie podkłady. A teraz nie wychodziłam nawet z Laurką na dwór, bo tutaj mamy słońce, jest tak gorąco, że nawet wiecie, pod tym, pod tym daszkiem w namiocie to jest tam tak gorąco, taki ukrop, że na razie nie ma sensu z nią wychodzić, więc poczekam, aż tu się zrobi cień, bo my później tu mamy cień, więc ja już, już mi jest gorąco. A okulary takie zwykłe, takie, jak to się mówi, najtany, nie pamiętam skąd one były, także Jezus, nawet z tej gorączki to nawet jakbym się skupiła, to bym wam nie powiedziała. Jezu, jak mi jest gorąco, to dopiero dwie minuty. Ja pierdzielę, piczkę trzeba odkryć. Możecie nawet zauważyć, że już mi się kuźwa czoło poci. Ja pierdzielę, jak ja na wakacjach wytrzymam. Laurkę mam na kamerze, także patrzę, czy ona jeszcze śpi, ale dziecko jeszcze śpi i znając życie, jak ja chcę posiedzieć dwadzieścia minut, to ona będzie spała jeszcze czterdzieści minut, żebym ja się tu zagotowała. Ale nie, <laughs> będę siedziała, dopóki ona nie wstanie, żeby wykorzystać ten czas. Niech mnie trochę pierwszy promień chwyci. Co chcę powiedzieć, to to, że ostatnio mi pisaliście o tych butach i ja kuźwa zapomniałam o tym i wiecie, że to mieliście rację. Ja zamówiłam te buty wszystkie czterdziestki, co się śmiałam, że wcześniej miałam trzydzieści dziewięć, gdzie niegdzie zdarzało się trzydzieści osiem, bo to zależało tam od rozmiarówki, nie? Wiadomo, jakie to jest popieprzone czasami. I wyszło na to, że rzeczywiście po ciąży noga mi po prostu urosła, miałam czterdziestkę. A najlepsze jest to, że ktoś mi napisał, że po drugiej ciąży urosła mu o jeszcze jeden rozmiar, tak jak mi, i ma czterdzieści jeden. Ja mówię, ja pier... Ja wiedziałam o tym, bo ja już to słyszałam i moje koleżanki też tak miały, nie wszystkie co prawda, ale dużo osób tak miało i ja kuźwa zapomniałam o tym, że to rzeczywiście to nie rozmiarówka w C C się popieprzyła, tylko moje nogi po ciąży. <laughs> Jezus, ja płonę. Płonie ognisko w lesie. Że osa leci, ja się tak boję. Te owady się boją bardziej mnie niż ja ich, ale co paniki narobię, to moje. Widzę, że na tym słońcu... O, Sonia idzie. Czekajcie, tylko wezmę kawę, bo mi wyleje. No chodź, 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 już się witamy, no. No.
No tak, zobacz, widzisz? Opalam te blade giry, no. Widzisz? Opalam te blade giry. Nie, bo ja mam kawę. Ja mam kawę. Sonia nie, Sonia nie. Sonia nie przeszkadza teraz. Sonia nie, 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 bo mi tak gorąco, Sonia, proszę odejdź. Nie sap na mnie jeszcze, Sonia. <laughs> Zamówiłam, znaczy inaczej, ja mam dużo stroi kąpielowych, to możecie wiedzieć nawet, no jeżeli mnie oglądacie tak bardziej dokładnie, albo inaczej, bardziej regularnie, no to ci co tego to wiedzą. Ale słuchajcie, no niestety stała się sytuacja taka, w której o ile od góry, jeżeli mam dwuczęściowy, to jest ok, to niestety majty, no jakby je szlak trafił. I niektóre te jednoczęściowe, no to niestety też tak jest, że no, no cholera, no nawet jakbym powciągała brzuch tak, że nie mogę oddychać, no to ni cholery. No. Inaczej, bo to jest tak, mandolinę to jeszcze wcisnę, ale dupy to już ni cholery. I słuchajcie, zamówiłam sobie dwa czy trzy, dwa, nie, trzy stroje dwuczęściowe, trzy stroje dwuczęściowe, dwa, ja p... tak mi gorąco, że ja nie wiem co mówię. Trzy stroje jednoczęściowe i dwa stroje dwuczęściowe. E, oczywiście, czy ja się w nie zmieszczę, to nie wiem, bo jak sobie teraz pomyślę, to ja zamówiłam wczoraj. I jak sobie pomyślę, jaki krój zamówiłam, to tak się zastanawiam, czy ja dawno w lustro nie zaglądałam i <laughs> to, co mówiłam wam ostatnio, że mm, chciałabym na wakacje trochę schudnąć, no i słuchajcie, tu od góry mi zleciało i ciutkę nogi mi zleciały, a po tej ciąży ten brzuch, ja pierdzielę, wiecie co, to jest tak, że jakby mi ktoś zamurował tą część ciała, nie tylko brzuch, ale i tu boki przy brzuchu, no jakby po prostu ktoś mi to zamurował i wszystko mi chudnie, a to normalnie się zatrzymało, no, no w murze jest wmurowane i ni cholery. I nie chodzi o jakieś obwisy czy coś, tylko, no wiadomo, no to, że moje ciało nie jest jędrne w żadnym miejscu, no to jest chyba logiczne, bo ja nie ćwiczę, nie lubię ćwiczyć i kuźwa, nie, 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 no na razie nie będę ćwiczyć. Pomińmy temat sportu. Akurat dzięki Bogu skóra mi nie wisi na brzuchu, no wiadomo, że nie jest jędrna, no bo kuźwa, no tak jak już mówiliśmy przed chwilą, żeby coś mi zaczęło tam chudnąć, to ni cholery. Na razie schudłam cztery kilogramy i mam nadzieję, że jeszcze do samego wyjazdu ze dwa, czyli sześć i pff, powiedzmy, że będzie okej. Miałam nie zamawiać ani jednego, słuchajcie, ani jednego stroju kąpielowego. Stwierdziłam, że jadę w tych, y, które mam, w które się zmieszczę, a zamówiłam pięć. Gdzie sens, gdzie logika? Patrzcie na Sonię. Opalamy się razem, nie? Opala... Do, dobra, dobra, czekaj, bo... No, no, o, Sonia. Chowamy. Ty to byś miała mieć staników. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O kurka. W sumie co z tego, że zamówiłam pięć stroi kąpielowych. Przyjadą, to może wszystkie odeślę. Jedź ta z powrotem. Zerkłam, czy Laurka śpi. Śpi. Ja byłam święcie przekonana, że już minęło przynajmniej z dwadzieścia minut, nie? Bo mój pot jest coraz większy. I nie mówiąc, że wszędzie. Dopiero minęło dziewięć minut. Kurczę, nie wiem, gdzie tu pokazać palcem, ale zobaczcie. Sonia kulturalnie poszła do cienia, a ja kuźwa smażę się. I to są kuźwa właśnie te fajne okulary. Kto je pamięta z zeszłego roku? Ja, dobra. I co jest najlepsze? Siedzę dokładnie trzydzieści osiem minut i Laurka mnie nie woła, tylko ziemniaki w piekarniku, więc idę szybko wyłączyć i idę jeszcze skorzystać. Może się jeszcze chwilę uda. Widzicie te mędy? O nie, puściły, ale dobrze. Więc dobra. Szybki łyk wody.
Jednak kuźwa na wakacjach to na wakacjach, nie? Basen, tu się zamoczysz, tu się odmoczysz, a nie siedzisz, pocisz. Jezu, tańczysz, śpiewasz, nie wiesz co ze sobą zrobić, bo tak gorąco. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, aby sobie kupić basen. Moje pierwsze opalanie w tym roku, już bym chciała machoń mieć na sobie. Najbardziej opalanie wychodzi podczas wieczornej kąpieli. Ale coś tak, jak tak spojrzę na siebie, to chyba lepiej się zrobiło, wiecie? A, i udało mi się siedzieć pięćdziesiąt trzy minuty. Jestem spocona jak dzik, więc idę teraz do Laurki. Nie? O kurczę, nie. Jak Mir mówi, że nie, to znaczy, że nie. Bazyl, czy to jest prawda? Nie, dobrze. To nie. Mama trochę poodkurzała, pomyła podłogi. A tu zobaczcie, co się dzieje. Co? Ściągnęłyśmy gacie takie, wiecie, zakrywające pamperka, bo stwierdziłyśmy, że w domu to nie ma sensu, prawda? Wracaj tam. Godzilla, wracaj tam. Zobaczymy, jak będzie po wieczornym kąpaniu, ale mi się wydaje, że coś tu się zaczyna dziać. Ja lubię być opalona, wiecie. Nie to, że nie wiadomo jak bardzo, ale lubię. Wtedy, no jakoś, no lepiej się czuję, no i bardziej mi się to podoba, no i tyle. Także jak słońce nie zadziała, to dzisiaj i tak planuję sobie wieczorem, jak Laurka uśnie, posmarować się samoopalaczem, więc jak jutro zobaczycie mnie w golfie, to znaczy, że po prostu się bardzo ochłodziło i nastąpiła zmiana pogody. Co do samego basenu, na razie Laurka jest zachwycona, bo wiadomo, no, tak jak już mówiliśmy kiedyś, z każdą rzeczą, którą kupujemy dla naszych dzieci, nigdy nie wiemy, czy ona się sprawdzi, no bo wiadomo, jakie są dzieci. Z czasem nawet przestają się po prostu czymś bawić, bo nie ma już tego zainteresowania. Takie życie. Więc dziękuję serdecznie za dzisiejszy dzień. Proszę o kciuka do góry. Widzimy się jutro. Do zobaczenia. Cześć. Idę na kompa.